Hejka dziewczynki, witam się z Wami w kolejnym vlogmasie. Dzisiaj otwieramy dwunastkę i tak jak wczoraj zaczynałam od tutaj, to dzisiaj będę zaczynała od koperty. Powiem Wam, że trochę mi się kurczę ta naklejka rozkleiła, ale zobaczymy, co jest w kalendarzu. A może by tak wszystko rzucić i wyjechać? Ja bym wyjechała. Boże święty, wiecie gdzie? Po prostu w siną dal. <laughs> No, choroba po prostu nas wykańcza, ale dajemy radę. Kurczę, piękne jest to wyzwanie, bardzo mi się podoba. No, śliczne jest. No, czekajcie, bo była karteczka, ja nie przeczytałam. O, to będzie bardzo dobre wyzwanie właśnie na wycieczki. W sumie wyjechać w Bieszczady, ale ja w sumie mam niedaleko do Bieszczad, nie muszę wszystkiego rzucać. Mam niedaleko w Bieszczady, o tak. Ale na wycieczki jak najbardziej skorzystam z tego wyzwania na pewno. Gdzieś go sobie tam umieszczę w moim binderku. I słuchajcie, coś miałam Wam powiedzieć i wyleciało mi z głowy. No nie, no po prostu nie wierzę w to. Zapomniałam, co miałam powiedzieć. Zjadłam to. 3. <clears throat> Raz, dwa, trzy. Bałwan. Wy w ogóle pamiętacie, co losowałyście poprzedniego dnia? W ogóle tego mój mózg tego nie kontaktuje. Dziewczyny, które nagrywają vlogmasy. 15 zł mnie każą wrzucić. A, wiem, co Wam miałam powiedzieć. Dobra, słuchajcie, teraz tak. Powiem Wam taką ciekawostkę o mnie, <clears throat> że ja jestem taką osobą, która bardzo szybko czyta. Mega szybko czytam.
Kiedyś się zapisałam jako nastolatka na taki kurs szybkiego czytania i powiem Wam, że jakby ja tylko tak czytałam o nim i tak dalej i były jakieś takie próbne lekcje i ja to zrobiłam. Nauczyłam się kilku technik i po prostu mega mi się to przydało, jak studiowałam, bo po prostu wiecie, no najwięcej czasu schodzi właśnie na czytanie, nie? Akurat ja miałam taki kierunek, że no, na każde tam ćwiczenia musiałam przygotować od 100 do 150 stron, coś streścić i tak dalej, a tych ćwiczeń miałam bardzo dużo w tygodniu, więc mi to mega dużo czasu pochłaniało i właśnie ja się nauczyłam takiego szybkiego czytania, więc dlatego po prostu tak, <laughs> wiecie, te kartki, że ja nie przeczytałam, ja przeczytałam. <laughs> Także mam taki sposób szybkiego czytania, że jakby Wam to powiedzieć, robię zdjęcia oczami? Nie wiem, czy tak można w ogóle powiedzieć. Na przykład jak jest linijka tekstu, no to ja nie czytam każdego wyrazu osobno, tylko ja sobie robię zdjęcie pół, pół linijki. Strzelam takie fotki, jakby mój mózg to przetwarza, więc mam trochę lepiej w życiu, prawda? Bardzo szybko czytam. Taką książkę jakąś standardową, na przykład, nie wiem, która ma 300 stron, zajmuje mi to 2 godziny, więc do przeczytania, nie? Mega szybko czytam, więc... Ale to nie patrzcie na mnie. <laughs> Nie jestem dobrym przykładem, bo właśnie dlatego teraz rzadko kupuję książki, bo po prostu ja to no, bardzo szybko czytam, nie? Jakby tak. No chyba że kryminał, to muszę się skupić, to trochę dłużej, ale wiecie, gdyby mi tak nikt nie przeszkadzał i wiecie, dzieci by mi tam do mnie nie mamrotały, to tak, to jest taka ciekawostka u mnie. Miałam jeszcze przygotować drugią część Q&A, ale powiem Wam, że nie wiem, kiedy to zrobię. Może gdzieś jakoś sobie to dogram i gdzieś wrzucę do jakiegoś vlogmaska. Dobra, świąteczny to czytam, to wiecie co, nie mam za bardzo ochoty na to, to czytam to. Trochę mam mało kasy, żeby drapać, chociaż te pieski bym może udrapała, chociaż jedno. Tak. No przecież nie mam tego skrobaczka, no tego drapaczka. No gdzie on jest? Boż, naprawdę? Gdzie ty jesteś, dziadu? No poczekajcie, bo ja nie widzę. Ej, właśnie, patrzcie, jak ja jestem kobietą pełną sprzeczności. Mówię, że szybko czytam, a nie widzę drapaka tutaj w swoim tym. Możliwe, że dzieci gdzieś zwędziły. Okej, dobra, wiecie co, leżał jak byk, tylko ja jestem ślepa. Ostatnio Wam mówiłam, że jedno oko na Maroku, więc jakby potwierdzam to. I spróbuję tutaj iść tą stroną. <laughs> Piąteczka. Bardzo dobrze. Mogę Ci piątkę dać. Dobrze.
Mam tu piątki. Nie, to 2 złote. No bo słuchajcie, to jest tak, że gdybyśmy wszyscy byli tacy sami, to by było strasznie nudno na tym świecie, tak? I no po prostu tak. Ale mnie kusi, żeby tu drepnąć coś jeszcze. Tu się boję, chciałabym, a boję się. To czy tamto? Nie. Idę do zdrapki. Tak mnie kusi ta zdrapka od Martynki, że nie mogę się jej oprzeć. Za ostatni grosz zdrapię tę zdrapkę. Ej, no luzik elegancko, dyszka. No. Dobrze. Tu jest status, ale jestem zbyt leniwą bułą, żeby to pisać, więc sorry, Flaming. W ogóle to jest tak bardzo ładnie wydrukowane. Powiem Wam, że ta zdrapka mnie fascynuje, Martynka, bo ona, jak ją zrobiłaś? Na czym ją drukowałaś? Proszę mi napisać, jak to będziesz oglądać. Albo mi napisać później na Messenger. Dobrze. Dobrze, słuchajcie, ale leniwa była, nie napisała statusu. Ach, życie. Dobra, słuchajcie, dzisiaj już nie mam za bardzo hajsu, także tak, słuchajcie, dzisiaj się żegnam z Wami, szybki temat i do zobaczenia w następnym vlogmasie, mam nadzieję, który będzie. Buziaczki, pa!